Oh my, w środku nocy światło ognia pada na ciebie. Chcę latać, twoje oczy jak gwiazdy, ich blask. Czuję się dobrze, gdy jesteś przy mnie. Twoje oczy jak kryształ, odbijają światło. Twoje usta smakują jak szampan. Gdy patrzę na ciebie, zapominam o wszystkim. Wspomnienia jak filmy, kręcimy je w naszym stylu. Twoje ciało jak dzieło sztuki, pełne doskonałości. W czarnych ubraniach od Prady wyraziste. Pasujesz do mojego świata, jesteś jego częścią. Oh my, w środku nocy światło ognia pada na ciebie. Chcę latać, twoje oczy jak gwiazdy, ich blask. Czuję się dobrze, gdy jesteś przy mnie. Twoje oczy jak kryształ, odbijają światło. Pijemy martini na dachu, czuję się jak w filmie. Twój uśmiech jak promień słońca, oświetla drogę. Jazda po mieście, w naszym samochodzie, nocne przygody. W czarnym kabriolecie, czujemy się wolni jak ptaki. Jesteś moją guapą, idealna, jakbyś była z innego świata. Każdy moment z tobą jest wyjątkowy, niezapomniany. Oh my, w środku nocy światło ognia pada na ciebie. Chcę latać, twoje oczy jak gwiazdy, ich blask. Czuję się dobrze, gdy jesteś przy mnie. Twoje oczy jak kryształ, odbijają światło.
Biodra w ruchu, energia w powietrzu. Wczoraj Paryż, dzisiaj L A, nasza podróż trwa. Tequila z moją damą, zapomniana rozsądek. Każdy kieliszek to krok w przyszłość, w którą wierzymy. Czuję się jak w snach z tobą u boku. Nasza miłość to podróż, której nie chcemy zakończyć.
Oh my, w środku nocy światło ognia pada na ciebie. Chcę latać, twoje oczy jak gwiazdy, ich blask. Czuję się dobrze, gdy jesteś przy mnie. Twoje oczy jak kryształ, odbijają światło. Twoje biodra w ruchu, energia w powietrzu. Wczoraj Paryż, dzisiaj L A, nasza podróż trwa. Tequila z moją damą, zapomniana rozsądek.
Każdy kieliszek to krok w przyszłość, w którą wierzymy. Czuję się jak w snach z tobą u boku. Nasza miłość to podróż, której nie chcemy zakończyć. Oh my, w środku nocy światło ognia pada na ciebie. Chcę latać, twoje oczy jak gwiazdy, ich blask. Mm. Czuję się dobrze, gdy jesteś przy mnie. Twoje oczy jak kryształ, odbijają światło.